Wszystkiego najlepszego!
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Poznawały pracę Strażnika Miejskiego, a przy okazji złożyły funkcjonariuszom życzenia z okazji ich święta. Dzieci z przedszkola nr 32 udały się z wizytą do Straży Miejskiej w Tarnowie. Podczas spotkania przedszkolaki zwiedzały budynek i rozmawiały z funkcjonariuszami na temat bezpiecznego poruszania się po mieście.
Dzieci przyszły do nas po to, aby złożyć nam życzenia z okazji naszego święta Straży Miejskiej, które miało miejsce 29 sierpnia. I przy tej okazji spotykamy się z dziećmi, informujemy o naszych zadaniach, celach, ale również pokazujemy budynek, siedzibę Straży Miejskiej.
Czym zajmuje się Straż Miejska?
Pilnuję porządku, żeby nic się nie stało. Zajmuję się ruchem na ulicy.
Jak ktoś na przykład źle postępuje, robi coś złego, to co wtedy Straż Miejska robi?
Wsadzę kogoś do więzienia. Daję mandat.
Strażnik tobie zdradzi swych tajemnic wiele, zawsze jest oddanym twoim przyjacielem.